Siemanko! Dzisiaj sobie nagramy sekrety. Z tej strony było oczywiście. Proszę zostawić suba, dzwoneczek, łapkę w górę i napisać, e, napiszcie w komentarzu, ile macie lat. A my lecimy sekretami. Jeszcze dzisiaj z Fortnite'a się zagramy. Pierwszy sekret. Podchodzicie do tego. O, o. Aha. Widzowie, widzowie. I, i możecie tak latać. Dobra, drugi sekret. Fu, fu. Fu, fu. Fu, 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 fu. Nie wiem, czy wiecie, że tutaj jest takie coś jak... Mm, a, a w policji najpierw pójdziemy do policji, patrzcie to. Idziecie normalnie się tutaj, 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 tutaj. Idziecie sobie, wchodzicie do jakiejś obojętnej celi. Idziecie na górne piętro. Prób- Ojć. Próbujecie wejść do wentów. Ja tam dawno nie wchodziłem, bo nigdy nie byłem zamykany, nie? <laughs> Wiecie, ja jestem takim człowiekiem, który nigdy nie był zamykany, dlatego wiecie. Whip! Dobrze, i patrzcie. Teraz jak się idziecie, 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 to tutaj macie takie pomieszczenie. Wchodzicie w to, wchodzicie w to, idziecie, idziecie, idziecie do góry, do góry, do góry, do góry. I tutaj masz, no, teraz coś tutaj jest. Ale, o, ojć. O, widzicie, ona wzięła kartę. I właśnie my potem idziemy po kartę. I ta karta jest y, tutaj. Weźmiecie sobie tą kartę. No i wychodzimy z tego oczywiście. E, widzowie, teraz nie wiem, zaraz tutaj. O! Oczywiście wychodzimy, wychodzimy stąd. I teraz zespełnimy sobie... I musicie tam się tak zajechać cały czas prosto. Jedziemy dokładnie, już wam pokażę do którego miejsca. Jak oczywiście weźmiecie tę kartę, to patrzcie to.
To, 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 to. Oczywiście będą odcinki z Fortnite'a, z Robloxa, z Brawl Stars. No, no. Patrzcie. Jedziecie tutaj. Oczywiście nie, nie musicie jechać tak jak ja teraz. Tylko po prostu musicie jechać, już wam mówię dokładnie do... Yy, tutaj to było miejsce, czekajcie widzowie. Muszę znaleźć to miejsce. Dawno tego sekretu nie robiłem. Jakby tego dawno nie robiłem, wiecie, tak nie pamiętam, gdzie to teraz jest. Czekajcie, ja sobie zobaczę. Ale to chyba tak mi się zdaje, że tutaj gdzieś to jest. To przemyśl nowe jest w ogóle, w ogóle. Dobra, widzę, już jestem. Oczywiście wpadajcie na, na kanał Jacob, Bambik. Bambik, jak to oglądasz, to czemu nie nagrywasz live'ów? Widzowie chcą, żebyś nagrywał live'y, a ty w ogóle nie nagrywasz. Padowcy są spoceni. Tylko tak mogę powiedzieć. Tak jak mówi to Rogalik wcześniej, pamiętacie? Dobra. Tutaj jakieś nowe pomieszczenie jest. Bierzecie kartę i możecie tutaj wejść. Patrzcie. O, teraz jest to kliknięte. Ja tego nie mogę. Ale jak pójdziecie tutaj, napiszcie na to i tutaj musicie wpisać swój nick K C R dwieście sześćdziesiąt P A I teraz jak chcecie kliknąć, to czerwone. A jak kliknięcie, to nie wiem, zielone. Dobra. To chyba już znacie wszyscy. Ta, ta ukryta karta. Dobra, to lecimy do kolejnego sekretu.
Lecimy, lecimy. O nie, bank ktoś okradł, policja nie, nie czuwasz, masz, ktoś okradł ci bank, policja. Policja sobie gdzieś śpi, a ktoś okrada bank. Widzowie, widzowie, piszcie, w jakiej gry najbardziej e, lubicie grać. W Brookhaven, w Jailbreaka, Fortnite'a. Ja oczywiście Fortnite'a wolę grać najbardziej. O, póki co jesteśmy, to zespełnimy sobie jakiś dom szybki. I wam pokażę od razu sekret kolejny. Albo nie, ten sekret później. To na koniec te dwa sekrety pokażę na później. Teraz pojedziemy jeszcze do mm, widzowie szpitala. Pokażę wam sekret, który powinniście znać. Każdy chyba zna ten sekret, co wam teraz pokażę. O nie, gonić go! Więzień ukradł pieniądze, gonić go! Policja, stój! Du, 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 du. Widzowie, póki tutaj jesteśmy, to nie wiem, czy znacie, ale tutaj jest taki sklepik, ale to zaraz. Najpierw patrzcie to. Idziemy, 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 wchodzi, wchodzimy sobie oczywiście tutaj. O nie, najgorzej. E, tam chyba znacie ten sekret. Ja zaraz wam pokażę ten sekret kolejny. Patrzcie. To chyba znacie tutaj. Patrzcie. Wchodzicie za tym. No i tutaj jest niby taki zwykły pokoik. Na tej karcie to jest coś jest napisane, ale tego się nie da rozszyfrować. Ale no, to chyba znacie. Robicie sobie kamerkę w dół, klikniecie ten guzik i no. Tu, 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 tu. No i takie tutaj coś jest. A teraz o pierwszej, y, o pierwszej dwadzieścia teraz pokazuję. Ej, widzowie, szybko pójdziemy, bo od y, dziewiątej jest wyjazd szybki. Widzowie, to lecimy zaraz szybko, szybko, widzowie, szybko. Musimy stąd iść. Pokażę wam jeszcze dwa sekrety szybkie i wam coś jeszcze pokażę potem. O, i jak chcecie wyjść, to taki guzik musicie kliknąć i się respicie tutaj. Szybko, widzowie. Biegnij! Nie, zlagowało mnie, sorry, widzowie. Lecimy. Robimy sobie szybko to, co zawsze, czyli to i lecimy.
Mm. Szybko wam coś pokażę po drodze i potem lecimy do jednego miejsca. Mm. Jest po drugiej stronie tam, o nie, nie zdążę. Dobra, widzowie, topimy się, lecimy. Jak najszybciej. To, to jest o pierwszej do którejś, do, o której to godziny? Szybko, widzowie, które to? Dziewiąta godzina. Czekamy, widzowie, Klub Open. Dziewiąta godzina do drugiej w nocy. Open. Czekamy od dziewiątej. Czekamy od Tuesday. Tuesday. Saturday. O nie, widzowie. Trzy, dwa, jeden. Dziewiąta godzina, coś powinno się stać. No, tutaj nic nie ma. Jakiś wyjazd powinien być, widzowie. O, zaciekawiło mnie to. No, nieważne już. Dobra, mm, tam wam pokazałem, dobra. To teraz dwa najmocniejsze, naj, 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 kozackie sekrety, ty, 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 ty. Nie wiem, czy znacie, ale nowy sklep samochodowy. Nie wiem, czy wiecie. O, ktoś się spiewodał. Uuu, uuu, ktoś tu był. Dobra, widzowie, mm, ale nie o to chodzi. I, yy, tutaj powinna być miotła. A tutaj, dobra, patrzcie. Widzowie, jak klikniecie to tutaj, dobra, spadaj. Patrzcie, klikniecie tą dźwignię, to idziecie takie coś, nie? Widzowie, tak, takie coś jest. Potem tak. I tutaj jest tajemnica baza. Możecie tutaj na policję, ale te kamery jakby to nie działają, nie? Tutaj się możecie usiąść i się coś tam robić, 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 nie? I jeszcze jeden dokładnie sekret wam pokażę i... No i chyba to na tyle dzisiaj. Du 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 du.
Tut, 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 tut. Mm. O, jest wolne, wolne, wolne. Lal, lal, la, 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 lu, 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 lu. Teraz wszyscy to spełnią, ale tutaj jest sekret w tym domu akurat. Muszę go wam pokazać ten sekret. Dobra, idziemy do domu. Teraz dodaję taki bunkier. On jest mega kozacki ten bunkier, powiem wam. To jest taka winda w dół, jakby. O! Idziemy sobie tutaj. Dobra, no zwykły telewizor, nie? Oczywiście to nie jest związane z kanapą, widzowie. Tylko patrzcie. Mm, idziecie za to pomieszczenie. Klikacie taki guziczek. Odpala wam się przejście. To dom! Kaska! Ukradłem kaskę! Aha, ha. Widzowie, ja kradnę. Widzowie, ja ukradłem kaskę, widzowie. Ja ukradłem, dłem, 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 kwask, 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 kwask. Czekaj, gdzie to widzowie? O, tu, patrzcie to. Klikacie się ten guzik. Oczywiście tutaj możecie się podlać kwiatki, tu jakiś guzik. Nie wiem, co to daje ten guzik, ale sprawdzimy. O, światło. My chciałem światło i lać. I patrzcie to. Tutaj można łatwo utknąć. Się zlogować. O nie! Pomocy! Ja się utknąłem, ktoś mnie zamknął. Ej, widzowie, bo nie wiem, czy da się stąd wyjść. O, cholebka. Stąd się nie da wyjść. O, da się. O, ktoś mi otworzył. A, tak! Dobra, widzowie. Ja tam się napiszcie Afryky. A, F, K. I latamy. Dobra, można oczywiście tutaj. Tak. I idziemy na górę i wam jeszcze coś powiem. Widzowie, dodawajcie mnie do znajomych. Oczywiście, ja nazywam się Kaczorek dwieście sześćdziesiąt i wtedy będziemy grali ser, prywatny serwer na Murder Mystery wszyscy moi widzowie. Dlatego polecam, polecam. A chyba to by było dzisiaj już na tyle i siemanko!
Czekajcie, widzowie, coś się stało.